Witam Cię serdecznie w kolejnym odcinku Fundamentów. Dzisiaj o Bożej łasce. Arcyważny temat dla nas, którzy uwierzyliśmy w Jezusa Chrystusa. Zobacz do Tymoteusza, który był uczniem Pawła. Więcej, współpracownikiem Pawła. Razem z nim dokonywał wielkich dzieł na polu misyjnym. Potem był odpowiedzialny za prowadzenie kościoła. Do Tymoteusza, wieloletniego sługi Bożego, Paweł pisze w drugim rozdziale drugiego listu: umacniaj się w łasce. Znaczy się, zagadnienie, temat łaski Bożej jest dla nas zawsze aktualny. Czy jesteśmy świeżo nawróceni, czy jesteśmy wieloletnimi już sługami Bożymi. Kochani, jest bardzo ważne, żebyśmy cały czas trwali w łasce, przypominali sobie o łasce, doświadczali Bożej łaski, byli przez Ducha Świętego wprowadzani i na nowo ciągle odświeżani w tym, czym jest łaska. A co to właściwie jest łaska? Jak można by to zdefiniować? Samo słowo. Łaska, Boża łaska to niczym niezasłużona, niezapracowana przez nas, niewyjednana żadnymi wysiłkami z naszej strony, życzliwość i przychylność, płynąca po prostu z Bożego serca. Zawsze ona w Bogu była, jest i zawsze będzie. I my do niej nic nie możemy dołożyć i nic nie możemy z tej łaski ująć. Po prostu ona jest. Zobacz, wszystkie listy Pawła, nie tylko Pawła, innych apostołów, ciągle przypominają o łasce, jaka jest dana dla wierzących. Wszystkie listy Pawła zaczynają się na samym początku słowami łaska wam. Między innymi łaska wam od Boga. Paweł przypomina każdemu zborowi, każdemu wierzącemu o tym podstawowym filarze naszej wiary, że my jesteśmy pod Bożą łaską, że Boża łaska jest niezmienna, że ciągle jesteśmy Bożą łaską okryci. Zobacz, Paweł pisze różne listy do różnych zborów. W tych zborach były różnego rodzaju problemy. Był zbór taki jak Galacjanie, gdzie oni zaczęli naprawdę, naprawdę bardzo poważnie odchodzić od zasad Nowego Przymierza. Były zbory, gdzie po prostu była niemoralność, był bałagan, było pewnego rodzaju niezrozumienie i chaos. Były zbory, gdzie były jeszcze inne problemy. Ale do wszystkich zborów Paweł zaczyna swoje listy niemalże jednakowo. Łaska wam od Boga. To mi coś mówi. Niezależnie od tego, w jakim miejscu jesteś swojego życia, swojego rozwoju, w jakim zborze jesteś, Bóg ma dla ciebie łaskę. Bóg otacza cię swoją łaską. Ta łaska nie zależy od żadnych okoliczności. Ta łaska jest ci dana w Jezusie Chrystusie. Efezjan 2 rozdział, 8 wiersz, albo 4 rozdział, 7 wiersz mówi, że łaska dana jest wszystkim wierzącym. Także tutaj nie ma wyjątków, nie zależy to od tak zwanego stażu wiary, wiedzy, doświadczenia, dokonań w służbie. Masz Bożą łaskę. Siostro, bracie, masz Bożą łaskę. To jest wielka sprawa. Przeczytajmy z Ewangelii Jana, moje ulubione tłumaczenie Biblii. Przekład dosłowny, przy okazji reklama pastora Zaręby. Bardzo dobre tłumaczenie. Bardzo dobra robota. Wieloletni, wieloletni wysiłek uwieńczony właśnie tym przekładem. Z tego przekładu przeczytam wam, kochani, pierwszy rozdział Ewangelii Jana, 16-17 wiersz. Ponieważ to z Jego pełni my wszyscy wzięliśmy łaskę zamiast łaskawości. O ile bowiem prawo zostało nadane przez Mojżesza, łaska i prawda nastały dzięki Jezusowi Chrystusowi. Co nam to mówi? Że nasze życie z Bogiem opiera się nie li tylko na zasadach Bożych, na przykazaniach Bożych. Prawo Boże, zasady Boże, to prawo, które zostało nadane przez Mojżesza, to nie wszystko, co Bóg ma nam do zaoferowania. Przez Jezusa Chrystusa została nam objawiona łaska i prawda. W parze, nieodłącznym elementem idącym w parze z poznaniem prawdy jest poznanie i doświadczanie łaski Bożej. Niewyczerpana Boża życzliwość. Niewyczerpana, jeszcze raz podkreślę, Boża życzliwość, którą Bóg nasz Ojciec ma dla Ciebie i dla mnie. To jest to, co nam zostało objawione w Jezusie Chrystusie. I wierzę, że Bogu bardzo zależy i na tym polega nauczanie apostolskie, żebyśmy nie tak bardzo koncentrowali się na zakazach i nakazach, tak zwanych przykazaniach Bożych, ale żebyśmy swoje serce umacniali łaską, żebyśmy doceniali i poznawali łaskę daną nam w Jezusie Chrystusie, ponieważ ona nie była objawiona w czasach Starego Przymierza, bo to był okres przygotowania, okres przejściowy, okres oczekiwania na wypełnienie. A teraz my żyjemy w okresie Nowego Przymierza, w okresie łaski. Duch Święty, który jest dany Tobie i mnie, jest nazwany Duchem łaski. On nas wprowadza we wszelką prawdę, ale jednocześnie uczy nas korzystać i żyć z Bożej łaski, bo jest Duchem łaski.
Bardzo dobra ilustracja, czym jest Boża łaska, to przykład syna marnotrawnego. Zachęcam Cię, możesz sobie zrobić teraz pauzę, możesz później to zrobić, żeby przeczytać z Ewangelii Łukasza 15 rozdziału właśnie całą tę przypowieść o synu marnotrawnym, tak zwaną przypowieść o synu marnotrawnym. Ja ją tylko króciutko przywołam, nie będę teraz jej czytał. Otóż tam pamiętamy, że ojciec miał dwóch synów i ten jeden z tych synów po prostu domaga się swojego spadku już teraz, otrzymuje ten spadek, trwoni wszystko, co odziedziczył po ojcu i wraca, i wraca, pożałowania godny, wraca jako po prostu nic nie mający, jako ten, który zaprzepaścił wszystko, można powiedzieć, przenosząc to na nasze realia, który zmarnował kawał swojego życia. I co się okazuje? Ojciec czeka na niego z życzliwością. Ta przypowieść przypomina nam, że jakkolwiek wydawałoby nam się, że jest już za późno, że zmarnowaliśmy już zbyt wiele, Ojciec ma dla nas łaskę. Ten syn zmarnował wszystko, roztrwonił wszystko. I ojciec czeka na niego, mając przygotowane szaty, pierścień, sandały, wszystko, co wiąże się z godnością dziedzica i z przywilejami dziedzica. Szaty oczywiście symbolizują Bożą sprawiedliwość, którą Bóg daje nam niezasłużenie przez nas. Ale wróćmy jeszcze na chwilę do tego syna marnotrawnego. Zobacz, czym ten syn sobie zasłużył, żeby natychmiast po powrocie otrzymać szaty, pierścień i sandały? Pytanie retoryczne. Za co on to otrzymał? To jest ilustracja, ta przypowieść to jest ilustracja, jak wielka jest Boża łaska, jak bardzo Boża życzliwość, Boża przychylność, którą On ciągle ma do ciebie i dla mnie. Jak ona po prostu jest kompletnie przewyższająca nasze najśmielsze wyobrażenia. Łaska Boża nie jest dla nas zrozumiała. Tam w tej samej przypowieści czytamy o drugim bracie, który nie jest w stanie <laughs> zaakceptować tej sytuacji. Jak to? Dla niego to jest po prostu wręcz niegodziwe, żeby ten syn, który roztrwonił wszystko, a jego brat zaraz i to natychmiast wrócił do pełni przywilejów i jeszcze żeby wyprawiono na jego cześć, może nie na cześć jego, ale z radości, że on powrócił, żeby wyprawiono ucztę. Ta reakcja tego drugiego syna Pokazuje nam, że Boża łaska jest dla nas niezrozumiała, więc nie chodzi o to, żebyśmy my ją naszym umysłem zrozumieli, ale żebyśmy ją przyjęli, sercem przyjęli. Ta łaska, Boża łaska, ona jest dostępna dla wszystkich ludzi. Ona niesie zbawienie dla wszystkich ludzi. O tym mówi Paweł w liście do Tytusa. Może przeczytam to. List do Tytusa, drugi rozdział, 11 wiersz. Szybciutko przeskoczę. List do Tytusa, drugi rozdział, 11 wiersz. Pojawiła się bowiem łaska Boża zbawienna dla wszystkich ludzi, pouczając nas, abyśmy wyrzekli się bezbożności oraz światowych pożądań i żyli w tej obecnej dobie rozsądnie, sprawiedliwie i pobożnie. To właśnie łaska Boża, życzliwość Boża niesie nam najpierw zbawienie, akceptację, przebaczenie, a potem uzdalnia nas do tego, żebyśmy żyli zgodnie z Bożymi standardami, nie na odwrót. Nie najpierw ty wypełniasz jakieś standardy, które wydaje ci się, że Bóg od ciebie wymaga, przeskakujesz przez jakąś poprzeczkę, którą wydaje ci się, że Bóg tobie zawiesił. Nie. Bóg przyjmuje cię z życzliwością, z łaską, z miłością, takiego jakim jesteś, ciebie i mnie. Bóg w swojej łasce, życzliwości daje nam w Chrystusie zbawienie i uzdalnia nas, żebyśmy potem przynosili owoc i wypełniali Jego przykazania, nieodwrotnie. Uwaga, kochani, łaska Boża, ta życzliwość dana nam jest wyłącznie za pośrednictwem i w osobie Syna Bożego Jezusa Chrystusa. Nie ma jakichś bocznych ścieżek, bocznych kanałów dostępu do Bożej łaski, jak tylko przez Jezusa Chrystusa. To wydaje się oczywiste, ale potrzebujemy to dobrze mieć wkodowane w naszych sercach. I jeszcze jeden fragment przeczytam z drugiego listu do Tymoteusza, pierwszy rozdział, 9 wiersz. Drugi list do Tymoteusza, pierwszy rozdział, 9 wiersz. Jest mowa o Bogu, który nas zbawił i zawezwał świętym powołaniem, nie według naszych czynów, lecz zgodnie z własnym planem i łaską, daną nam w Chrystusie Jezusie przed wiecznymi czasami. To znaczy, że ta Boża życzliwość dana była nam, ludziom, jeszcze przed wiecznymi czasami. Że właściwie ta łaska oczekiwała na objawienie się, oczekiwała jeszcze zanim w ogóle człowiek został stworzony. Potem w erze Starego Przymierza, kiedy naród izraelski doświadczał Boga w jakimś stopniu, ta łaska częściowo była pokazana człowiekowi, ale przygotowana przed wiecznymi czasami, objawiona została nam, udostępniona została nam, w pełni pokazała się dopiero w osobie i poprzez Jezusa Chrystusa. Kochani, To jest bardzo ważne, a jednocześnie praktyczne na każdy dzień naszego życia zagadnienie. To nie są teologiczne jakieś, wiecie, dociekania czy rozważania. To jest fundament mojego i twojego codziennego życia. Przypowieści Salomona mówi się o Salomonie, Biblia tak mówi, że to najmądrzejszy człowiek, który się urodził. Pomijam oczywiście Pana Jezusa, o którym jest powiedziane, że to ktoś większy niż Salomon. Przypowieści 3:3. Niech cię nie opuszcza łaska ani prawda, zawiąż je sobie na szyi, wypisz je na tablicy swojego serca. To znaczy łaska i prawda to jest taka nierozłączna para. Poznanie prawdy jest poznawaniem Bożej łaski. I odwrotnie, poznawanie Bożej łaski to nie jest oddzielanie się od Bożej prawdy. Ale ta rada, którą daje tutaj nam, tobie i mnie, Salomon, można by ją przetłumaczyć tak. Dołóż wszelkich starań, by nie gubić świadomości Bożej łaski. Dołóż wszelkich starań, by cię Boża łaska nie opuszczała. I to nie dlatego, że Bóg swoją łaskę miałby wycofać, że Boża łaska ustanie, że wyczerpie się Boża cierpliwość i łaska zostanie zabrana. Nie, nie, nie. Boża łaska trwa na wieki. Ale my możemy, ponieważ mamy wolną wolę i w naszej duszy możemy się uwikłać, zaangażować w różne nurty myślowe, duchowe. Salomon radzi tobie i mnie: dołóż wszelkich starań, żeby żyć Bożą łaską, żeby serce mieć przepełnione wdzięcznością za Bożą łaskę, świadomością Bożej łaski, żeby żyć Bożą łaską. Żeby tego nie zgubić, kochani, to jest bardzo ważne i to jest praktyczna rada na każdy dzień dla nas. Piotr apostoł w swoim pierwszym liście, w pierwszym rozdziale i w 13 wierszu mówi podobne w sumie słowa. Pierwszy list Piotra, pierwszy rozdział, 13 wiersz brzmi tak. Dlatego przepaszcie biodra swojego umysłu i jako trzeźwi całkowicie złóżcie swoją nadzieję w łasce, którą niesie wam objawienie Jezusa Chrystusa. A więc przepaszcie biodra swojego umysłu. Inne tłumaczenie, to brytyjskie starsze, mówi: okiełzajcie swoje umysły. Czyli nie bądź wodzony, nie daj się wodzić swoim spontanicznym myślom, odczuciom, uczuciom, wyobraźni, wspomnieniom, ale złóż swoją nadzieję w łasce. Trzymaj się mocno Bożej łaski. Polegaj na Bożej łasce bardziej niż na swoim umyśle, niż na swoich odczuciach, niż na swojej wyobraźni, niż na swoim doświadczeniu. Polegaj bardziej na Bożej łasce. Całą nadzieję złóż w Bożej łasce.
Jeżeli nie chcesz przeżywać rozczarowań. W objawieniu się Pana Jezusa Chrystusa, który jest nam dany jako nasz Zbawiciel, pośrednik między nami a Ojcem, to poznanie Bożej łaski, to doświadczanie łaski jest absolutnie, całkowicie, codziennie dostępne. Rzymian 6 rozdział, 14 wiersz mówi: grzech nie będzie już panować nad wami. Tam jest argument podany. Dlaczego grzech nie będzie panować nad tobą i nade mną? Bo nie jesteś pod prawem, bo nie jesteś pod pręgierzem listy nakazów i zakazów, ale ty i ja jesteśmy pod Bożą łaską. Ktoś powie, a pod Bożą łaską znaczy wszystko mi wolno, hulaj dusza. Absolutnie nie o to chodzi. Ale chodzi o to, że ponieważ i tak nikt z nas nie wypełni zakonu Bożego prawa, i tak nikt z nas nie jest w stanie sprostać wszystkim Bożym wymaganiom. Jeden człowiek, Jezus, sprostał wszystkim wymaganiom Bożego prawa. I na Jego konto my korzystamy z usprawiedliwienia. Dzięki Jego zasługom, dzięki Jego wypełnieniu prawa. My jesteśmy przez Boga uznani za sprawiedliwych, usprawiedliwionych i właśnie z łaski usprawiedliwionych. I Słowo Boże mówi, że jesteśmy usprawiedliwieni z łaski przez wiarę, krwią Jezusa Chrystusa. Z łaski jesteśmy usprawiedliwieni, czyli uniewinnieni przed Bogiem. I ta łaska, Paweł mówi w swoich listach, ta łaska przynosi nam usprawiedliwienie z wielu upadków. I tu jest klucz, kochani. Zobacz. Gdy żyjesz tylko świadomością Bożych przykazań, to ciągle masz świadomość, że je łamiesz. Albo łamiesz jakieś zakazy, albo nie wypełniasz jakichś nakazów. I sama świadomość grzechu nie powoduje eliminacji grzechu. Powoduje co najwyżej poczucie winy i często przynosi takie poczucie bezwartościowości, że naprawdę jestem do niczego. Łaska przynosi usprawiedliwienie z wielu upadków po to, żebyśmy nie tkwili w poczuciu winy, żebyśmy nie tkwili w rozliczaniu nieustannym, obwinianiu siebie, ale żebyśmy powstawali z naszych upadków. I chociaż nie dostajemy, chociaż potykamy się, upadamy, nie wypełniamy często Bożych zaleceń, łamiemy często granice, które Bóg wytyczył w swoim prawie, łaska przynosi nam usprawiedliwienie z wielu upadków, podnosi nas i popycha i dopinguje nas, wstawaj, idź dalej. Uzdalnia nas do tego, żeby nie leżeć i nie kwiczeć, że tak się wyrażę, żeby nie siedzieć i użalać się nad sobą, nie mówić tylko, jak ja tu bardzo strasznie bym chciał wypełniać Bożą wolę, ale po prostu łaska uzdalnia nas do tego, żeby wstać i iść, wypełniać Bożą wolę, przynosić owoc. Łaska uzdalnia nas, Boża łaska uzdalnia nas przez to, że usprawiedliwia nas z wielu upadków, żebyśmy przynosili obfity owoc.
Jeszcze jeden fragment. Kochani, to jest bardzo konkretne, praktyczne na nasze codzienne życie zagadnienie. List do Hebrajczyków, 4 rozdział, 16 wiersz. Znany fragment, ale przeczytam to. Zbliżajmy się zatem z ufną odwagą do tronu łaski, abyśmy dostąpili miłosierdzia i znaleźli łaskę ku pomocy w stosownej porze. Zbliżajmy się z ufną odwagą. Z ufną odwagą, to znaczy jak dzieci, pewne akceptacji, pewne miłości, pewne swojej tożsamości. Zbliżajmy się do Boga, mając świadomość, że tron, do którego się zbliżamy, to nie jest tron sądu, tron, z którego będzie wychodził jakiś wyrok potępiający, ale to jest tron łaski i miłosierdzia. Dla nas tron Boży to jest tron łaski. Dla tych, którzy uwierzyliśmy w Jezusa Chrystusa, tron Boży to tron łaski, nie sądu. Dlatego Bóg nas zachęca, żebyśmy przystępowali do Niego z ufną odwagą. Z ufną odwagą to nie znaczy z jakąś taką głupią odwagą, ale z ufną dlatego, że zaufaliśmy Bogu, dlatego, że wierzymy, że Chrystus pojednał nas z Ojcem, że jesteśmy umiłowanymi Jego synami i córkami. I przystępujmy z ufną odwagą do Boga, całkowicie wierząc i ufając Mu, że tak, w stosownej porze kolejna łaska dotknie nas. Kolejny raz doświadczymy Bożej łaski, żeby znaleźć pomoc w naszej potrzebie. Żeby znaleźć Bożą odpowiedź, doświadczyć Bożej odpowiedzi w naszej potrzebie. I uwaga, kiedy myślisz, przyjdzie pomoc w swoim czasie, to Boże Słowo mówi, dzisiaj jest czas łaski. Dzisiaj jest czas zbawienia. Dzisiaj jest dzień łaski. Dzisiaj jest ten moment, kiedy możesz doświadczyć Bożej odpowiedzi, Bożej łaski odnośnie Twojej potrzeby, jakakolwiek by nie była. Kochani, do usłyszenia i do zobaczenia w następnym odcinku.